Tom! Dlaczego zacząłeś biegać w kółko?
Ed, kupiłem kamerę. I to nie byle jaką kamerę. Ta kamera zmieni nasze życie na zawsze.
Tom, ile kosztowała?
Cena nie gra roli, Ed. Ważne, że ta kamera zmieni nasze życie na...
Ile kosztowała?
Yy, całą naszą kasę.
C- co?
Ed, kiedy przyjdzie co do czego, pieniądze same się zwrócą. No i nagrywamy. To tutaj mamy automat, a tutaj mata.
I już nagrywamy?
Tak dajesz.
Dobra, okej. I tak się właśnie je za darmochę.
U?
Hu, było blisko. Na czym ja tak... Tak, tak się wa...
Tom! Jak masz zamiar zarobić na czymś takim?
O, zobaczysz. Zobaczysz.
Było blisko. Na czym ja tak... Tak, tak się wa...
No to siadamy i czekamy na sławę. Znaczy się kasę.
Następnego dnia.
Dlaczego nas nie oglądają?
Blisko. Na czym ja tak... Tak, tak się wa...
Ojeju, to jest genialne! Czemu to może być największe znalezisko zaraz po powietrzu? Muszę poinformować internet w tej chwili. <gasps> Ups.
Ech, no to świetnie. Jeśli mamy zarabiać na naszych filmach, musimy włożyć w nie więcej serca i pomysłu. Okej, tylko pomysłu.
Okej, żeby się udało, musimy się rozdzielić. No bo wyssiecie. Mat, efekty specjalne. Ed, rekwizyty. Ja, scenariusz. I Bucie, ty znajdź nam jakąś gwiazdę.
A kto mianował ciebie liderem?
Siebie, bucie!
Okej, mózgu, daj mi pomysł na najlepszy film na świecie.
Ja, jestem mózgiem!
Oto John, przeciętny fizyk kwantowy, który chce poznać prawdziwe znaczenie miłości. Zostaje wysłany dwieście lat w przyszłość, aby poznać dziewczynę swoich marzeń.
Kocham cię, Sally.
Ale zanim się ożeni, będzie musiał stoczyć bój z kosmicznymi kotami, które atakują. Nie, to głupie. Co jeszcze masz? Suzy myślała, że jej życie w fabryce kanapek jest spełnieniem jej marzeń, aż poznała swój ideał mężczyzny.
Kocham cię, Jeff.
A teraz trwa jej przygoda w poszukiwaniu kosmicznych kotów z kosmicznej góry. Nie, to też nie pasi. Andy tak kochał kaczki, że pewnego dnia obudził się przemieniony w jedną z nich.
O nie, jestem kaczką. Ła.
Teraz musi znaleźć sposób na...
Koty.
Kurna mózgu, te filmy są! Jak mam napisać dobry scenariusz z takim syfem?
Może koty z kosmosu?
Koty? Genialne! Czemu sam wcześniej na to nie wpadłem?
Tymczasem...
Romeo, ach Romeo, cóż robisz przy mym oknie? Myślę, że jesteś boski, Romeo. Och, okej, może spróbuję... Ale ćwiczyłem całe życie. Ale... Nie mów tak. Ty bezduszny potworze. Dlaczego mówisz takie rzeczy? <laughs>
<clears throat> Bro! Co? Ale... Fuck.
Romeo, Romeo, czemuś tyś Romeo? Odrzuć ród swój i imię.
I to ona dostała rolę?
No więc laska dodałaby potrzebnego seks apilu.
Nonsens! A co z moim D V D? Co?
Wydaje mi się, że mamy już wszystko, czego nam potrzeba. Nakręćmy film.
A skąd niby przybyli? Z nieba?
Te kociszcza nas zabiją!
Zabiją?
Zabylą.
Zabiją?
Zabylą. To koty! Ciekawe, co się stało z tymi kotami.
No, a widzisz ten mały punkcik na nocnym niebie?
Ta?
To nie one. Nie żyją.
Panie prezydencie! Koty wróciły! Musimy pana stąd zabrać!
No dobre, wystarczająco. Płyta gotowa!
Już nie mogę się doczekać. Świetnie mi się z wami pracowało. Tworzymy zgraną drużynę.
Czas, by pozbyć się śmieci!
Dajmy czadu.
Ludzie, poważnie, koty z kosmosu.
Okej, kociaki, zatańczmy.
Jeden zadziwiająco długi film później.
To było super!
Najlepsze były sceny ze mną.
Ale jestem super.
No, mam nadzieję, że wszystkim się spodoba tak jak nam.
Ta, ale jeśli nawet, to nie jest koniec świata. Tak, właśnie dlatego nigdy nie powinniście się mnie słuchać.
Ooh, baby.